Cześć! Dzisiaj porozmawiam sobie o have. Wiecie, have, czyli mieć. Na przykład you have my axe.
You have my sword. And you have my bow.
And my axe.
Albo we have a Hulk.
I have an army. We have a Hulk.
Ewentualnie po prostu I have black coffee. I co samo have znaczy, to chyba wszyscy wiemy, ale co by się stało, gdybym te wszystkie have zamienił na have got? I jak się ma do tego have to? O tym właśnie porozmawiamy sobie dzisiaj na kanale. Zarówno samo have, jak i have got oznaczają mieć. I właściwie jeżeli chodzi o takie ostateczne znaczenie, pomiędzy tymi zdaniami nie ma różnicy. Ty masz mój topór, ty masz mój topór. My mamy Hulka, my mamy Hulka. Ja mam czarną kawę, ja mam czarną kawę. Po co w takim razie drążyć temat? Moim skromnym zdaniem przede wszystkim po to, żeby zwrócić uwagę na gramatyczną różnicę pomiędzy jednym i drugim. I żeby tę gramatyczną różnicę pokazać, popatrzmy może na jeszcze jeden przykład tu i tu. You have a lot of nice things to wear.
Hope you have a lot of nice things to wear.
Masz dużo ładnych rzeczy, w które możesz się ubrać. Jak z tego zrobić pytanie? Otóż have, ale samo have, bez got, to jest absolutnie zwykły, bardzo typowy czasownik główny, w przypadku którego i pytania, i przeczenia będziemy tworzyć zgodnie z czasem gramatycznym, z którym mamy do czynienia. A jaki to czas? You have a lot of nice things. Tak samo zresztą jak you have my axe, we have a Hulk albo I have black coffee. No oczywiście present simple, podmiot, czasownik, cała reszta. Jak zatem stworzymy tutaj pytanie? Dodając operator do. Do you have? Do you have a lot of nice things to wear? A przeczenie? A przeczenie oczywiście przez don't. You don't have a lot of nice things to wear. Jasne? A jak się to ma do have got? Na przykład do she has got a secret garden.
She's got a secret garden.
Tak, has, bo w trzeciej osobie liczby pojedynczej have zamienia się w has. Cóż, w tym przypadku, żeby stworzyć pytanie, nie dodajemy żadnego do. Have got nie jest zwykłym czasownikiem głównym. Have got jest czasownikiem samodzielnym, a więc nie będzie potrzebować żadnych dodatkowych operatorów. Tu już jest operator. Operator, czyli to, co stawiamy na początku, żeby stworzyć pytanie i to, do czego dodajemy not, żeby stworzyć przeczenie. Tym operatorem jest nasze have, czy w tym konkretnym przypadku has. A zatem, żeby stworzyć tutaj pytanie, przerzucimy to has na początek. Has she got a secret garden? I żeby stworzyć przeczenie, nie będziemy używać żadnego don't ani doesn't, tylko do tego has dodamy not. She hasn't got a secret garden. You have, do you have, you don't have, you have got, have you got, you haven't got. Ponieważ have jest zupełnie zwykłym, bardzo typowym czasownikiem głównym, a have got działa samodzielnie. I to jest najważniejsza różnica pomiędzy nimi. Najważniejsza! Czy to w takim razie znaczy, że jeżeli tylko będziecie wiedzieli, jak tworzyć poprawne pytanie i przeczenia w have i poprawne pytanie i przeczenia w have got, możecie właściwie korzystać z nich do woli, na wymiennie? Możecie sami zadecydować, czy powiecie have, czy powiecie have got? Tak, to właściwie właśnie to oznacza. Okej, fakt. Have got często uważane jest za nieco bardziej brytyjskie, a samo have za nieco bardziej amerykańskie. Have got często też uważane jest za nieco bardziej formalne, a samo have za nieco bardziej potoczne. Ale to bardzo zależy. To bardzo zależy od konkretnego rozmówcy, od konkretnego native speakera, od konkretnego regionu, w którym akurat będziecie rozmawiać z kimś po angielsku. Nawet od konkretnej sytuacji czy kontekstu. Więc uwierzcie mi, nie trzeba się aż tak bardzo przywiązywać do tego, co jest bardziej amerykańskie, a co jest bardziej formalne bądź mniej. Dużo ważniejsze za to jest zapamiętać sobie, że o ile have got pięknie nam się skraca, you've got, we've got, I've got, bo have skróci się do samego VE, czytanego po prostu jako w, i she's got, bo has skróci się do samego s, a samego have tak skrócić nie wolno. Co często nam się myli, bo my to have, samo have, skracane widzimy bardzo często. Ale nie kiedy chcemy powiedzieć, że ktoś coś ma, tylko w przypadku czasu present perfect. Na przykład I've bought a new car. Kiedy jednak mamy samo have, bez got, have, które oznacza mieć, nie będziemy tego skracać. Nie będzie żadnego you've my axe, we've a Hulk, ani I've black coffee. I już. A have to? A have to to musieć, czyli coś zupełnie innego, absolutnie nie mającego nic wspólnego z mieć. Na przykład I have to be sure.
But I have to be sure when I walk out the door.
Muszę być pewny. I to have to oczywiście też zachowuje się jak zupełnie normalny, zupełnie typowy czasownik główny. A zatem, żeby w tym przypadku stworzyć pytanie, nie będziemy żadnego have przerzucać na początek, tylko znowu najzwyczajniej w świecie dodamy do. Do I have to be sure? A żeby stworzyć przeczenie, posłużymy się don't. I don't have to be sure. O, have jako zupełnie zwykły, typowy czasownik główny. Have got jako czasownik samodzielny. Choć oczywiście jedno i drugie oznacza mieć. I have to jako też zwykły czasownik główny, który jednak oznacza coś zupełnie innego, w sensie musieć. Tak. Jeżeli ktoś chce sobie zapauzować i print screenować, to może być odpowiedni moment, ale jeżeli ktoś jest na to na przykład zbyt leniwy, to zapraszam już za chwilę na Instagrama Rock Your English, gdzie będzie można znaleźć zdjęcie tablicy zrobione przeze mnie. Poza Instagramem, gdzie tak w ogóle i ogólnie jest całkiem fajnie, zapraszam też na Facebooka i na TikToka Rock Your English, a nawet ostatnimi czasy na Xa. Wszędzie tam można się języka angielskiego ze mną trochę pouczyć, wszędzie trochę mam wrażenie inaczej. W szczególności inaczej na TikToku. Cały czas mam takie dziwne wrażenie, że kiedyś będę się tego TikToka wstydził. Nie wiem czego. Przede wszystkim jednak zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek Rock Your English.
Aha, subskrybujesz już ten kanał? Bo jak nie, to dlaczego nie? To fajny kanał jest, dlatego też poza pozostawieniem jakiejś łapki bądź jakiegoś komentarza zapraszam o tutaj. O tu. Mhm. Pod tym adresem natomiast możecie się więcej dowiedzieć o kursach grupowych ze mną, a tu możecie dorzucić się na kawę. See ya!